Hej, witajcie po dość długiej przerwie. Postanowiłam wrócić i nagrać dla Was cały tydzień z tagami, czyli przez 7 dni będę codziennie wrzucać jeden tag. I dzisiaj postanowiłam nagrać tag tylko jedno słowo. Pytania zapożyczyłam od panny Joanny Makeup, która, o ile się nie mylę, wprowadziła ten tag na polski YouTube, bo krążył tylko za granicą, na zagranicznym YouTubie. Właśnie panna Joanna go wprowadziła do nas, bardzo ją pozdrawiam. I może zaczynam, chociaż boję się tego tagu, bo ja dużo mówię i ciężko za jednym słowem wyrazić całe zdanie, które chce się tak naprawdę powiedzieć. Ale myślę, że się uda, więc zaczynamy. Pytania mam tutaj na telefonie, więc będę zerkać. Pierwsze pytanie. Gdzie jest Twój telefon? Tutaj. Twój partner? Szczery. Twoje włosy? Proste. Twoja mama? Najukochańsza. Twój tato? Ciężko coś powiedzieć, kurczę. Twój tato szczęśliwy. Twój ulubiony przedmiot materialny? Telefon. Twój sen z zeszłej nocy? Koszmar. Twój ulubiony napój? Herbata. Twój wymarzony samochód? Garbus. Pokój, w którym teraz jesteś? Przytulny. Twój ex? Spoko. Twój strach? Śmierć. Kim chciałabyś być za 10 lat? Projektantką. Kim spędziłaś ostatnią noc? Sama. Jaka nie jesteś? Spóźnialska. Jaka jest ostatnia rzecz, którą robiłaś przed tą, którą robisz teraz? Oglądałam. 17. Co masz na sobie? Koszulę. Ulubiona książka? Analityk. Ostatnia rzecz, którą jadłaś?
Kanapka. Twoje życie? Kolorowe. Twój nastrój? Dobry. Twój przyjaciel? Bliski. O czym teraz myślisz? Nagrywaniu. Co teraz robisz? Nagrywam. Twoje lato? Udane. Co jest w twoim telewizorze? Nic. Kiedy ostatni raz się śmiałaś? Dzisiaj. Kiedy ostatni raz płakałaś? Dawno. Szkoła? Studia. Czego teraz słuchasz? <laughs> Siebie. Twoje ulubione zajęcie weekendowe? Tworzenie. Wymarzona praca? Projektantka. Twój komputer? Lenovo. Za oknem sosna. Piwo owocowe. Meksykańskie jedzenie. Smakuje. Zima. Zła. Religia. Ważna. Wakacje. Góry. W twoim łóżku kot. Miłość. Szczęście. Więc to było 41 pytań. Mam nadzieję, że odpowiedzi Wam się podobały i bardzo bym chciała, żebyście też zrobili odpowiedź na ten tag. Więc taguję wszystkich, nie będę wymieniać kogo, ale taguję po prostu wszystkich. Zróbcie ten tag, bo naprawdę jest fajny i ciężko znaleźć odpowiedzi na niektóre pytania, ale można sobie poradzić, chociaż łatwe to nie jest. Także to byłby pierwszy tag i może napiszcie na dole, jakie tagi byście chcieli, w ogóle jakie filmy byście chcieli zobaczyć na moim kanale. Także myślę, że to tyle i jutro pojawi się kolejny film, także pa!